Witajcie kochani w kolejnym odcinku na kanale, w kolejnym teście samochodu. Dzisiaj będziemy testowali Audi RS 7 z roku 2013. To auto ma silnik o pojemności 4 litrów o mocy 605 koni, więc ma dość dużo mocy pod maską te autko.
At the roundabout, take the second exit.
Tylko przejedziemy przez te rondo i wjedziemy na fajny odcinek prosty, gdzie będę mógł testować moje wszystkie w sumie takie szybsze auta. Lepszego odcinka na mapie na GPS nie znalazłem i myślę, że to będzie chyba najlepsza ulica, żeby sprawdzić osiągi i moc moich wszystkich aut po kolei. Zobaczymy, jak się pokaże, z jakiej strony pokaże się te Audi. Myślę, że będzie dobrze.
In 400 meters, turn sharp left.
No to się powoli rozpędzamy i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Turn sharp left. Recalculating route. In 200 meters, turn sharp left.
No, jak widać, chwila nieuwagi i już zjechałem z toru. <laughs>
In 100 meters, turn sharp left. In 100 meters, turn sharp left.
Zobaczymy, jak będzie się jechało taką prędkość w kabinie, kamera w kabinie, bo nie ukrywam, że ta jazda jest trochę cięższa, trudniejsza.
In 400 meters, turn sharp left.
Niestety ciągle mi nawigacja mówi, żebym zawrócił, bo ustawiłem ją na początek tej autostrady.
Turn sharp left.
No i ciągle mi ona mówi, abym zawrócił w najbliższym możliwym miejscu.
In 100 meters, turn sharp left. In 100 meters, turn sharp left. In 200 meters, turn sharp left.
Ale dam radę, wytrzymam to jakoś. O, i już się powiem wam, że auto ciężej kieruje.
In 400 meters, turn sharp left.
Ciężko utrzymać się w linii prostej.
Turn sharp left.
Ale wydaje mi się, że to chyba jest całkiem normalne, kiedy autem się jedzie ponad 300 na godzinę, a dokładnie 321 już mamy.
In 400 meters, turn sharp left. Turn sharp left. In 100 meters, turn sharp left.
I to będzie chyba maksimum tego samochodu, wydaje mi się.
Recalculating route.
320. Nie wydaje mi się, że on poleci szybciej.
In 400 meters, turn sharp left.
Może jak będzie jakaś górka, to o 321, 22, 24.
In 200 meters, turn sharp left.
Tak myślałem, mamy górkę, mały spad. I mamy 333, 4, 5, 6.
Turn sharp left. 200 meters, turn sharp left.
I to będzie chyba maksimum tego samochodu.
In 200 meters, turn sharp left.
335 na godzinę. Ło, ale mało brakowało.
In 400 meters, turn sharp left.
Oj, damy radę, wyjdziemy z tego? No, damy radę. Uff, no to osiągnęliśmy maksimum tego samochodu, 335 na godzinę.
Turn sharp left.
Całkiem przyzwoita prędkość, tak mi się wydaje.
In 100 meters, turn sharp left.
Jeszcze tego auta nie tuningowałem, to jest auto prosto z salonu. Żadnych części dodatkowych nie ma. Także tutaj coś jeszcze możemy dołożyć.
No dobra, otwieramy mapę świata i zobaczymy, gdzie możemy się pokierować po tym teście prędkości jeszcze, żeby ten odcinek nie był taki krótki. Tutaj jest mój dom, już go kupiłem. A ta niebieska ulica, którą mam zaznaczoną nawigacją właśnie, to jest ulica, którą teraz jechaliśmy. Robiliśmy ten test prędkości. Te wszystkie takie malutkie tabliczki z napisem XP, wszystkie muszę przetrącić, uszkodzić autem, żeby zdobyć doświadczenie.
Turn around when it is safe to do so.
No dobra, jedziemy szukać jeszcze zaginiony samochód, a potem będzie malutka niespodzianka, coś wam pokażę. Może tam dojedziemy, może nie. Zapinamy pasy i lecimy po zaginione auto. Nawigacja pokazuje, że mamy jeszcze do celu 7,5 km. Te kilometry szybko schodzą, jak się jedzie takim szybkim autem, prawie 300 na godzinę. 7 km, 6,8. No, dojedziemy na miejsce, wydaje mi się, że w przeciągu 20 sekund, może 30. Chyba że coś się na drodze wydarzy, jakiś królik mi wyskoczy na jezdnię albo coś. Tak też może być, kto to wie. Chyba zbliżamy się do zjazdu, tak? Trzeba troszkę wyhamować auto i zjeżdżamy z tej autostrady. O, jakieś autko przed nami. Wyminiemy, wyminiemy. Jest i kolejne auto. Do celu 2 km, 2,3. No, ciekawi mnie to, jakie to będzie auto w tym garażu ukryte dzisiaj.
In 400 meters, turn right.
Jeszcze ani jednego auta nie odebrałem z warsztatu. Znalazłem już chyba 3 albo 4 sztuki, a żadnej informacji nie dostałem, że mam jakiekolwiek auto do odbioru.
Turn right.
I oczywiście standardowo błotko. Wydaje mi się, że te wszystkie takie stare, zapomniane auta są poukrywane w takich właśnie terenach błotnistych, bagiennych. No, gdzie takim Audi na przykład RS7, jakim jadę dzisiaj, no ciężko tutaj się jedzie. No, ale nie byłem na to do końca przygotowany, no.
In 400 meters, turn right.
Pojedziemy, damy radę. 100 na godzinę po błocie. <laughs> Jakoś pójdzie. Potem się autko umyje i będzie dobrze.
I już tam po prawej stronie widać mój cel, pół kilometra, także jesteśmy bliziutko.
Turn right. In 200 meters, turn left.
Dojeżdżamy do tego miejsca.
Turn left. You have arrived at your destination.
Dostałem informację od mojej nawigacji, że dotarłem na miejsce. No i już kierujemy się do tego garażu z zapomnianym samochodem. Ja mam troszkę sprawę ułatwioną, bo w takiej normalnej, standardowej wersji tej gry tego garażu na mapie nie ma. Jest tak mniej więcej, gdzie ten samochód może się znajdować z tym garażem. A ja mam te garaże wszystkie już wyświetlone, bo mam wersję premium tej gry i mam troszkę ułatwione zadanie.
I'll be there in a moment.
No dobra, otwieramy garaż i zobaczymy, co tutaj się w nim kryje. Uwaga! Ojej, co to jest albo co to było?
That is a 7-liter, 425 brake horsepower Hemi engine and the scraps of a Dodge Dart.
Hemi o mocy 425 koni. Dodge Dart.
Let's get it back to the garage. Ayúdame.
Dodge Dart. Nie wiem, co to za samochód. Dość staro wyglądał. No zobaczymy, co tam mi ta Alejandra z niego zrobi.
I'll get it running again. Wait until you see this.
Postawię go na koła, poczekaj i zobaczysz. No dobra, zobaczymy. Poczekamy, zobaczymy. <laughs> No i fajnie, zdobyliśmy przy okazji 10. poziom i dostaliśmy też losowanie. Mamy już chyba uzbierane 3 albo 4 losowania. Myślę, że w kolejnym odcinku zrobimy wszystkie 4 albo... no chyba tak, wszystkie 4 losowania naraz. I będziecie trzymać kciuki, abyśmy tam w tych losowaniach coś wygrali. Najlepiej jakiś nowy samochód, którym mógłbym sobie pojeździć. A teraz, kochani, zabieram Was na małe zakupy. A dokładnie, poczekajcie, otworzymy mapę. Gdzie to było? Nie tutaj, tutaj. To nie, nie, nie. Tutaj mamy kolejny zapomniany samochód. Tu jeszcze jeden. O, mamy tych samochodów troszkę. Chciałem kupić dom. O, właśnie ten. La Casa Sola, coś tam, coś tam. <laughs> Jedziemy kupić dom. O, troszkę temu garbusikowi wyjechałem.
In 400 meters, turn right.
Długo czekać nie musimy, bo ten dom znajduje się za niecałe 500 metrów.
Turn right.
Już właśnie skręcamy na posesję chyba. Tak, 300 metrów. Już bliziutko. Niestety dojazd jest też taki błotnisty, ale oczywiście posiadanie nieruchomości w tej grze też dodaje nam różne bonusy, ale to o tym pogadamy zaraz.
You have arrived at your destination.
La Casa Solariega. <laughs> O, i tutaj się pięknie wjeżdża. No dobra, sprawdźmy ten dom, jak to wygląda.
Beautiful old Spanish mission style place. Like something out of an old Western movie.
Piękny domek, ale niestety czegoś nie przewidziałem. Nie mam aż tyle gotówki, bo tutaj trzeba na niego mieć aż 1,5 miliona KR. No, uznajmy, że to jest waluta korony, 1,5 miliona koron, a ja mam tylko 1 200 000, także nie kupimy. No chyba że byłbym jakimś VIP-em, którym niestety nie jestem. No i tam są nagrody, jeżeli kupimy ten dom, jakieś losowania, ubranie i jakieś tam inne rzeczy. No niestety nie kupię tego domu, bo nie mam 1 500 000. Ach, ale chociaż wam go tutaj pokażę dookoła. Jak uzbieram ten 1 500 000, no to ten domek kupimy. Jest piękny, z piękną panoramą, z widoczkiem dookoła na góry, z pięknym podwórkiem. A fontanna na środku jest super parking. Taki dość mały się on wydaje, ale do tego Audi by pasował. <laughs> No cóż, 1,5 miliona, ta cena nas troszkę przerasta. Musimy jeszcze troszkę pograć, uzbierać troszkę pieniążków i wtedy na pewno tą nieruchomość zakupię.
I know you told your friend you're not okay.
Dzisiaj się już z Wami żegnam. Czekam na Wasze komentarze, łapki w górę.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
No i życzę Wam miłego dzionka. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Hej!
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.